I jesteśmy, stajemy do kolejki do odprawy na prom Stena Line. Nie ma na szczęście dużej kolejki. Będę codziennie wrzucała jakieś rolki, jakieś relacje na YouTube'a, żeby Wam pokazać na bieżąco, jaka piękna jest Szkocja. Teraz mamy czas na relaks i kawkę. I wjeżdżamy do paszczy lwa! Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda funt, spójrzcie na to, jest taki przeźroczysty.
Ale funtów jest dużo, dużo różnych.
No, będziemy, będziemy pokazywać. Zjechaliśmy z promu i jesteśmy w Szkocji. Pięknie, zielono i słonecznie. Tak nas właśnie Szkocja przywitała. To jest ta skała, którą Wam pokazywałam z promu. I wszędzie są te zatoczki. Co chwilę można zjechać, odpocząć, jak człowiek potrzebuje przerwy. Tego brakuje w Irlandii. Zmierzamy w kierunku naszego pierwszego